Siema.
Siemanko widzowie, dawno nie było żadnej recenzji, a ja ostatnio kupiłem taki zestaw mały, głównie z myślą o tym, by nie kupować magazynu i zaoszczędzić na tych wilczych wojownikach, ale w sumie jest on nawet klimatyczny i fajny, więc sobie zrobimy recenzję. Tutaj są mniejsze części. Tutaj jest reszta części. Tutaj jest instrukcja. W sumie nawet okej, nawet lubię ten, nie przeszkadzają mi te rendery. No i w środku nic nie ma. Więcej. Tych klocków nie jest aż tak wcale dużo, więc nawet może zrobię speed build. Szczerze mówiąc, nawet pozytywnie zaskoczył mnie ten mech. Myślałem, że będzie znacznie gorszy, a on jest nawet bardzo fajny. Przede wszystkim nie miałem wcześniej takiego ostrza i ono wygląda bardzo fajnie. Jest bardzo mocno ruchomy, bo niektóre z nawet dużych mechów nie mają ruchomych nóg albo w kolanach, albo rąk w łokciach. Oczywiście można wsadzić tam figurkę, to akurat być musiało. I nawet siedząca tam w środku figurka prezentuje się bardzo dobrze. No. Bardzo fajnie. Wcześniej nie miałem tych dział nowego typu, bo nie miałem takich zestawów, w których mogłyby występować. Z takich serii. W sensie w świątyni mogłyby, ale jakoś nie występowały tam. No. I ogólnie ładnie to wykonano. Jak za tą cenę naprawdę fajnie. Tylko tył trochę mało szczegółowy i mogłoby coś tutaj być dodatkowego.
To trochę mniej mi się podoba. Ale jak na tą skalę naprawdę spoko. Spoko. Jay z tego niekanonicznego stroju, z tych shortów, bo go tam nie było, wygląda naprawdę fajnie. Chociaż mimo wszystko trochę wtórnie. I fajnie jakby by dali tu bardziej Jaya już bezpośrednio z drugiego sezonu. Wcześniej nie miałem tej główki, a jest naprawdę fajna, te minki mi się mega podobają. No więc Jay jest fajny nawet, ale nie najlepszy. Mistrz Lloyd jest bardzo fajny, chociaż brakuje jeszcze jakiegoś fajnego detalu na torsie i nóżkach, bo tak standardowo jest raczej. No i fajnie, fajny. Główka jest taka sama jak już od bardzo dawna. I mamy trochę jaśniejszą bandankę w włosach. To akurat fajnie, ale te włoski trochę mi nie pasują do tego stroju. Bardziej bym jakąś czapkę widziała do ryżu na przykład albo coś. Ci złole są bardzo podobni, prawie identyczni. Właściwie różnią się tylko maskami, a właściwie ten ma kaptur, a ten ma maskę. No i bronią. Ale ogólnie te stroje bardzo mi się podobają. Są takie właśnie bardzo klimatyczne. Takie nocne jakby. Nie wiem, jak to powiedzieć. Takie z wilkami klimatyczne. Mech się wywalił. Z tyłu też wygląda to bardzo fajnie. Taka fajna logówka jakby. Taki znak jakby rozpoznawczy ich. No i jeśli chodzi o wyrazy twarzy, to jeden jest taki zwykły, bez niczego. W sensie on i tak jest w sobie jest fajny, ale taki zwykły. A drugi to już jak jest bardzo wściekły albo jakiś naładowany energią albo coś takiego. No bardzo mi się to podoba. Fajne odświeżenie od jakichś węży kolejnych albo jakichś nie wiem czego jeszcze. Jak było w przeszłości. No, figurki bardzo fajne. Wszystkie cztery.
Podsumowując, ten mech mnie bardzo mocno zaskoczył pozytywnie. Bardzo mi się spodobał po złożeniu. I ogólnie kupiłem go z trzech powodów. Raz, że był bardzo opłacalny. Dwa, że jest to mech Jaya, czyli mojego ulubionego ninja i ogólnie mechy Jaya się zdarzają bardzo rzadko. A po trzecie, że jest to mój pierwszy mech z Ninjago w ogóle. Bo jedynym moim poprzednim mechem był taki mech Axla z Nexo Knights, którego już trochę przebudowałem i zarówno pod serial, jak i przez to, że zgubiło mi się trochę klocków, na przykład od ramion oraz tamte od tych korpusu, te oryginalne, i zmieniłem trochę. No ale on już jest bardzo stary i przez ten czas zdążył mi się już znudzić, więc chciałem jakiegoś kolejnego mecha albo jakieś odświeżenie od mechów. No i ten zestaw jest idealny. Bardzo polecam jako taki zestaw za 4 dyszki, chociaż o wiele taniej można go kupić. No i bym dał tu jakieś prawie 10, bo 9,5, bo mimo wszystko jak na dziesiątkę to jest za mały zestaw i są o wiele większe zestawy i o wiele bardziej szczegółowe zasługują na dziesiątkę. No ale ogólnie polecam, jeśli chcecie kupić. No, to elo. Elo.